I witamy ponownie po przerwie. Kongres Polityki Miejskiej, drugi dzień. Tym razem przyglądamy się nie tylko miastom kompaktowym, ale no właśnie, przyglądamy się miastom, które się kurczą. A jak wiedzą Państwo lub nie wiecie, ale jeśli nie, to na pewno jest to wiedza do uzupełnienia, mamy z tym w Polsce ogromny problem. Przed chwilą nasi goście na scenie medialnej próbowali zastanowić się nad tym, w jaki sposób kurczenie się miasta może się stać procesem, z którego możemy wyciągnąć nauczkę. Możemy się na nią przygotować. A teraz gość Magdaleny Milert opowie o tym, w jaki sposób rozwiązać ten problem w bardzo konkretnym mieście, bo też o tym bardzo konkretnym mieście napisał swoją książkę o Bytomiu. Moim Państwa gościem jest Mikołaj Gomółka z Politechniki Warszawskiej. Serdecznie zapraszam na rozmowę.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
To tak na wstępie. Może osadźmy się tak nieco w kontekście. Mówimy tutaj dużo o miastach, mówimy o rozlewaniu się miast. W literaturze możemy czytać o tym, że no te miasta to w ogóle jest jakiś kapitał przyszłości, że wszyscy w tych miastach będziemy mieszkać. Jak sobie idziemy ulicami naszych miast, to widzimy, że wszędzie się po prostu wszystko buduje. No to nagle jak to kurczenie się miast? Skąd ta teza? Co to w ogóle znaczy?
Kurczenie się miast, niestety nazywamy to w ten sposób po polsku, bo jeszcze nie mamy konkretnego terminu na to. Po angielsku mówi się shrinking cities, po niemiecku są to schrumpfende Städte, po polsku mówimy albo wyludniające się, albo kurczące się miasta. Chodzi nie tylko o utratę populacji, ale o utratę całej aktywności gospodarczej, szeregu różnych innych funkcji, jakie miasta pełnią. I to wcale się nie wyklucza z tym, że globalnie coraz większa populacja światowa sprowadza się do miast, ponieważ środek ciężkości przenosi się trochę gdzie indziej, do Azji. W Afryce miasta też bardzo intensywnie się zaludniają, ale w krajach, które już wyszły z fazy przemysłowej, te ośrodki miejskie tracą swoich mieszkańców, niekiedy nawet na rzecz, tak jak wspomniałaś, przedmieść, które z kolei są coraz gęściej zabudowywane.
I czy mamy jakąś na to receptę? Czy my w ogóle o tym myślimy jako o takim realnym problemie? Czy to jest jakaś taka rzecz, którą, nie wiem, spychamy z kadencji na kadencję i niech ktoś inny się tym zajmie? Bo wiemy, że no jednak ta odpowiedzialność za miasto jest nieco rozproszona, tak? I często możemy szukać w różnych miejscach gdzieś decyzyjności na te tematy.
Przede wszystkim sam proces kurczenia się miasta i powolnego spadku rozwoju jest na tyle problematyczny też tożsamościowo, że należy na to patrzeć trochę szerzej niż na interes polityczny i spychanie decyzji z kadencji na kadencję. To jest realny problem, żeby przyznać w pierwszej kolejności, że ten proces w ogóle następuje w mieście. Pierwszy właśnie etap to jest wyparcie tego i przez wiele lat władze Manchesteru, który też stracił swój przemysł, wypierały to, więc dopiero z opóźnieniem zareagowały na to zjawisko. Drugi etap to jest właśnie rozpaczliwa próba zatrzymania tego spadku populacji i odpływu kapitału, co też niekiedy jest po prostu nierealne albo bardzo, bardzo trudne. I są pojedyncze tylko przykłady miast, w których to się udało, tak jak Neuruppin w Niemczech, gdzie rozpaczliwie wyprzedawano kamienice za 1 euro tylko po to, żeby jak najwięcej ludzi tam zatrzymać. No ale tam jest niedaleko do Berlina, więc powiedzmy, że ten magnes jednak funkcjonował. Wydaje mi się, że często nie ma co mówić o recepcie na wyludnianie się miast i trzeba tylko dbać o to, żeby kontrolować ten proces przestrzennie, żeby nie doszło do paradoksów takich jak w Detroit, gdzie niesamowicie się rozgęściła struktura zaludnienia i często do niektórych miejsc w mieście nie docierają podstawowe usługi społeczne, bo są na to za małe środki.
Mhm. To fajnie pokazuje taki temat, jakby miasto jako takie miejsce, w którym po prostu trzeba dobrze zarządzać, więc dobrze trzeba sobie zbadać, jakie są nasze mocne i słabe strony, co poniekąd no, gminy robią, bo każda gmina ma analizę SWOT, którą musi wykonać. Czy według ciebie to jest gdzieś tam wpisywane w tych analizach albo powinno się pojawiać w tych analizach i powinno być jakimś takim znaczącym elementem, który definiuje politykę miejską, czy raczej stwierdziłbyś, że może to trzeba zrobić właśnie jakoś tak trochę bardziej na twardo, nie wiem, na przykład trzeba zatrudnić architekta z wizją, że trzeba przebudować całe miasto i zrobić przebudowę na wzór Haussmanna.
Oczywiście pierwszym krokiem jest uświadomienie sobie problemu i rzeczywiście na przykład w Bytomiu, którym się zajmowałem, ten problem był widoczny, już był na tyle jaskrawy, że trudno było mu zaprzeczyć. Natomiast strategia rewitalizacji miasta, na którą rząd dołożył się jeszcze miliardem złotych, była porażką, dlatego że miasto chciało zrewitalizować wszystko, wszędzie i dla wszystkich, a jednocześnie tych mieszkańców było coraz mniej i no, powstał ten paradoks, że cała powierzchnia miasta miała być równie zadbana, no tylko nie było za bardzo dla kogo to wszystko robić. I też nie zadbano o środki na utrzymanie tego potem.
Mhm.
Jeszcze a propos Haussmanna, rzeczywiście wydaje mi się, że czasem taki radykalny ruch jest potrzebny, bo właśnie nie da się po prostu polerować wszystkich powierzchni w nieskończoność.
Kontynuuj, tak.
Czasem trzeba się odciąć od niektórych rejonów miasta całych być może. I do tego typu radykalnych ruchów no, trudno sobie wyobrazić, że samorząd jest w stanie samodzielnie dojść. Więc specjaliści <laughs> myślę, że mieliby coś do powiedzenia.
No, to by była bardzo ciekawa wizja i właściwie jak czytałam twoją książkę i widziałam te takie próby przemodelowywania tego miasta, uzupełniania zabudowy, jakiejś części rozbierania, to pomyślałam sobie z jednej strony, że to jest fajnie osadzone w tym takim nurcie ekologicznym, czyli właśnie żeby nie burzyć, a na przykład gdzieś czerpać z tych zasobów i to gdzieś tam relokować. Ale zastanowiłam się przy tym nad tożsamością lokalną, bo jednak na przykład załóżmy, że mamy faktycznie jakąś kamienicę, z której 80-90% ludności się wyprowadziło i faktycznie mieszka tam jedna rodzina, ale na przykład to jest ta rodzina, która mieszka tam od pokoleń. No i ona jednak jest bardzo mocno związana z tą swoją gdzieś tam lokalną tożsamością. I czy takie przemodelowywanie miasta wiązałoby się może jakoś też z tworzeniem, nie wiem, jakiejś takiej polityki społecznej, pomaganiu, przenoszenia gdzieś tej tożsamości. Czy zastanawiałeś się nad tym tematem? Jak to by było?
Tak, oczywiście, że nad tym się zastanawiałem. Wydaje mi się, że to jest istotny problem właśnie przenosić rodzinę z tradycjami z jednej kamienicy do drugiej, a w dodatku tym bardziej na drugi koniec miasta. W Bytomiu jest specyfika, dlatego taką propozycję miałem dla Bytomia, bo tam jest ta specyfika jeszcze ziem odzyskanych, gdzie ta linia ciągłości została przerwana w pewnym momencie, więc no, te więzi są trochę krótsze w większości rodzin, ale też po rozmowie z urzędnikami, którzy się zajmują rewitalizacją, dowiedziałem się, że niekiedy ci ludzie chcieliby się przenieść z tych najbardziej kryzysowych miejsc do miejsc, które są przyjaźniejsze do zamieszkania, bo czują się po prostu wyizolowani, tylko nie mają na to środków albo możliwości innych. Więc pomoc rzeczywiście jest potrzebna, pomoc samorządu czy innych instytucji, bez tego się nie obejdzie. Na pewno to nie może być też taki ruch odgórny, taki pozbawiający sprawczości tych ludzi, w sensie trzeba im dać jakąś możliwość decyzji, dokąd chcieliby się przenieść albo na jakich warunkach, bo w przeciwnym razie będą widzieli tylko przeciwnika w takiej polityce.
Tak, dokładnie tak. Ja miałam, jak przeczytałam to, to w głowie mi się w ogóle włączyła jakaś taka wizja, przesiedlenie, po prostu jakieś tabory idą ulicami, więc od razu po prostu jakaś taka czerwona lampka mi się tutaj włączyła.
Mhm. Tak, tak.
Natomiast chciałam cię jeszcze zapytać, bo...
To może zanim zapytasz, to ja od razu odpowiem, że ja wychodziłem trochę z taką właśnie obawą, z tą propozycją, że jak pojadę do Bytomia i to komuś pokażę, to zostanę zlinczowany, Niemalże, że chce jakiś człowiek z Warszawy przyjeżdża i chce wyburzać nasze familoki.
Mhm.
De facto ja właśnie jestem przeciwko wyburzaniu, ale to jest jakby już detal. I zaprezentowałem rzeczywiście przed sporą rzeszą populacji bytomskiej ten mój projekt. Okazało się, że wszyscy stwierdzili, że właśnie o to chodzi, znaczy trzeba mieć mocny pomysł na to miasto, bo inaczej polegniemy, znaczy nie będzie co ratować. Więc nie dość, że nie zostałem zlinczowany, to wydaje mi się, że to mogłoby tam mieć jakąś platformę do dyskusji. Pomysł właśnie takiej radykalnej transformacji przestrzennej miasta.
Czasami też tak jest, że właśnie potrzeba kogoś z zewnątrz, żeby zdefiniował dobrze ten problem i powiedział, że faktycznie to jest coś i możemy w ten sposób dość taki odważny, nie mówmy, że nie, zmienić tą przestrzeń. Ale chciałam cię zapytać, bo mówimy o Bytomiu, ty wspomniałeś o jakichś też innych przykładach z zagranicy, ale czy w Polsce mamy jeszcze jakieś inne przykłady kurczących się miast i czy można by było tutaj przytoczyć ich jakieś przypadki?
Zdecydowanie tak. Zaczynając od tego, że cała Polska się wyludnia i ponad połowa powiatów rzeczywiście ma ujemny wskaźnik demograficzny, to no, są takie, powiedzmy, największe środki ciężkości tego procesu i to są zazwyczaj obszary poprzemysłowe. Bytom wybrałem właśnie dlatego, że on jako jedno z trzech miast obok Wałbrzycha i Łodzi został włączony do obszaru strategicznych interwencji, czyli takiego pilotażowego programu finansowanego przez rząd dla najbardziej kryzysowych miast. Czyli no właśnie Wałbrzych jest przykładem też górniczej miejscowości, gdzie po 89 to wydobycie zmalało i pozostałe przemysłowe obiekty też upadły. Łódź tak samo, tylko że inne gałęzie przemysłu. Więc tam należy szukać w tych dużych miastach, powiedzmy wojewódzkich albo powiatowych. Natomiast wszystkie małe miasta też tracą ludność, nie w tak spektakularny sposób, bo tam nie ma na przykład tego zjawiska upadającego przemysłu czy całych opuszczonych dzielnic. Tam po prostu się rozgęszcza zdecydowanie ludność, nie wiem, jest coraz mniej mieszkańców na lokal i tak dalej, więc to jest trochę ukryty proces, ale ci ludzie odpływają do większych miast. Czasem wracają na weekend, czasem na jakiś czas, ale to jest raczej równia pochyła.
I też widzimy jakby różne przyczyny, bo ty mówisz tutaj o przemyśle, ale też mamy na przykład takie tendencje do tego, jak właśnie szukanie, nie wiem, tańszych miejsc do mieszkania i potem mamy te ruchy do miasta, z miasta. Co prawda no, w pandemii oczywiście to się jakoś tam trochę pozmieniało, ale no, generalnie jest tak, że nie ma już już tak, że jakby funkcjonujemy gdzieś tam w obrębie jednego miasta, tylko ci ludzie się gdzieś tam przelewają i różnie szukają tych powodów do przeprowadzania się de facto.
Tak.
I tak na koniec już, jakbyś miał powiedzieć taką jedną receptę dla wszystkich, którzy mają jakiś problem z kurczeniem się, z ubywaniem ludności, z tego typu problemami, to co byś zalecił włodarzom, żeby zrobili?
Okej. Jak mówiłem, nikt nie wpadł na to, jak zapobiec procesowi wyludniania się miast. Nie ma jednego prostego sposobu, którego można by pozazdrościć, ale na pewno trzeba po pierwsze pogodzić się z tym zjawiskiem i mieć na uwadze, że to może przez długi czas się nie odwrócić. To już nam pomoże myśleć o środkach zapobiegania spadkowi jakości życia. Po drugie, trzeba właśnie zacząć myśleć wizjonersko o przestrzeni miasta. Nie można pacykować wszystkich pustostanów z nadzieją, że może nagle odwrócą się losy i miasto z powrotem zacznie lśnić gospodarczo. Trzeba zacząć myśleć wizjonersko, nie bać się radykalnych ruchów przestrzennych, również w skali całych dzielnic. A po trzecie, no, trzeba dbać o tą tożsamość miejsca, żeby jednak nie wyburzać do gołej ziemi tych wszystkich budynków, dla których nie ma już potencjalnych użytkowników, tylko żeby zostawiać jakieś ślady jako pamiątkę, jako jakąś właśnie ślady tożsamości tych miejsc.
I ja bym tutaj może dorzuciła jeszcze do tego, żeby dawać przestrzeń do działania architektom miejskim i urbanistom miejskim.
Zdecydowanie.
Bo jakby wiemy, te dwie dziedziny są w dużym problemie, powiedzmy zawodowym, więc żeby nie bać się delegować kompetencji.
Tak, no specjaliści powinni się zajmować tym, do czego są szkoleni.
Super. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę w takim razie i zapraszamy na Twój panel, który już za chwilę na głównej scenie, tak?
Dzięki. No już za godzinkę, tak.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Dzięki.